Cześć wszystkim. Dziękuję bardzo, Mateusz, za przedstawienie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o kluczowych lekcjach z książki Jak zdobywać przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Autor tej książki em, zaleca, tutaj rekomenduje, że nasz sukces w życiu zależy od naszej umiejętności interpersonalnych.
Siemka.
I tutaj e, chciałabym powiedzieć dodatkowo, że książka ta została, napis- została napisana w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Sama osobiście jestem zaskoczona jej ponadczasowością i uważam, że zasady zawarte w tej książce są um, uniwersalne i jak najbardziej możemy je użyć.
Mogłaby Pani powtórzyć tą nazwę tej książki, bo sobie chciałbym zapisać.
Oczywiście, jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi.
A autor, pamięta Pani?
O, autor tutaj e, musiałabym sobie dokładnie przypomnieć, bo ma dosyć nietypowe nazwisko.
A mo-
Carnegie.
A ile stron ma ta książka?
Dobre pytanie, nie pamiętam, ale na pewno e, sprawdzę i wrócę do Ciebie e, po mowie. <laughs>
A czy nie uważa Pani, że ta książka jest taka bardziej do kontaktów biznesowych niż prywatnych?
Uważam, że ona jak najbardziej się sprawdza z kontaktami biznesowymi i prywatnymi, ale już właśnie opowiem Wam dlaczego. Czyli teraz cztery kluczowe, trzy kluczowe zasady, które ja wyciągnęłam z tej książki i uważam, że są najbardziej wartościowe. Czyli pierwsza z nich, e, pamiętaj o uśmiechu, czyli to jest bardzo ważne przy budowaniu relacji z drugą osobą. E, Badania pokazują, że uśmiech ma niesamowite znaczenie, jeżeli chodzi o nasze postrzeganie świata. I jeden z, wyobraźcie sobie, że idziecie ulicą, nagle uśmiecha się do Was druga osoba. I co w takiej sytuacji czujecie? Rozdrażnienie? No raczej nie. Czujecie takie ciepło i prawdopodobnie uśmiechniecie się do drugiej osoby. Badania wskazują, że właśnie jedno badanie, które chciałam Wam opowiedzieć, zebrano grupę ludzi w jednym pomieszczeniu i właśnie poproszono jedną grupę o włożenie ołówka w usta w taki sposób, gdzie powstał wymuszony uśmiech. Druga grupa też ona musiała włożyć długopis w swoje usta, ale wtedy mamy wymuszony grymas. I obie grupy zaproszono do jednego pokoju, gdzie oglądano kreskówki. W rezultacie Grupa, która miała uśmiech na twarzy, uważała, że kreskówki są bardziej zabawne, pomimo tego, że uśmiech był wymuszony.
Przepraszam, czy nie sądzi pani, że nie powinni oni tak wymuszać?
No myślę, że tutaj warto przetestować e, potem e, i zobaczyć, jaki wpływ faktycznie na każdego z nas ma uśmiech. I tutaj e, dalej będę kontynuować.
Manipulacja?
Druga, słucham?
Bo Antek to się zna na wymuszaniu, także jakbyś chciała, to on wie.
Manip- manipulacja?
Tak można.
Druga zasada.
Czy to, czy to nie jest manipulacja?
No myślę, że no możemy porozmawiać o, na ten temat jeszcze dodatkowo w czasie przerwy i po prostu chętnie usłyszę, co wy myślicie. To jest jak gdyby moja opinia, co ja wyciągnęłam z tej książki i przede wszystkim dzisiaj chcę z wami się tym podzielić, wam to przekazać, ale w razie czego, gdybyście mieli dodatkowe komentarze, chętnie dowiem się więcej. Druga zasada, imię to magiczne słowo. Każdy z nas uwielbia, jak druga osoba się zwraca do niej po imieniu. I autor tutaj zaleca, żeby imię używać jak najczęściej i przede wszystkim zapamiętywać imię nowo poznanej osoby.
Ale ja właśnie jak kogoś nie znam, to jak mam użyć jego imienia?
Jeszcze raz?
No jak kogoś nie znam, to jak użyć jego imienia wtedy? Nie rozumiem.
To...
Sprawdzić w dowodzie. A w dowodzie? A to takie ciężkie.
Albo losowym stary.
A losowo, losowo się przedstawić komuś? Czy...
No właśnie i tutaj dalej chciałabym kontynuować. Ja myślę, że każdy z nas yy, był w takiej sytuacji kiedyś, że zapomniał imienia drugiej osoby. I ja w takiej sytuacji mówiłam, że ano wiesz, ja po prostu nie mam pamięci do imion. W tym momencie kompletnie się z tym nie zgadzam. Uważam, że to jest po prostu brak skupienia z mojej strony oraz yy, brak wypracowanego systemu. I z tej książki nauczyłam się, jak zapamiętywać dane imię. I to są cztery wskazówki, które Wam teraz przekażę. Pierwsza z nich, jak ktoś przedstawia się niewyraźnie, wtedy pytam, proszę o powtórzenie imienia. Druga wskazówka to jeżeli to imię brzmi nietypowo, proszę o, proszę, pytam się, jak, jak się je pisze.
Proszę tam nie przeszkadzać. Słuchamy tu. A przepraszam, przepraszam.
Wtedy pytam, jak się pisze. I trzecia wskazówka to użyłam imienia danej osoby jak najczęściej, czyli dzięki temu ćwiczę swoją pamięć. I czwarta wskazówka, najważniejsza i najbardziej wartościowa dla mnie, tworzę sobie obraz danej osoby w głowie, czyli mapuję jej imię z jej cechami charakteru, wyglądu, zachowania. Na przykład Jacek jest osobą energiczną, pozytywną, uśmiechniętą. To jest obraz w głowie Jacka. Mój obraz. I tak, i teraz ostatnia kluczowa zasada, jak budować relacje z drugą osobą, to jest znajdź wspólny język. Czyli bardzo jest ważne to, że e, zaczynając rozmowę z drugą osobą, usłyszymy jak najwięcej em, potwierdzeń na nasze pytania. Dzięki temu automatycznie druga osoba przyjmuje taką otwartą postawę i prawdopodobnie zgodzi się na naszą, e, na nasze dalsze propozycje. I to się nazywa sekret Sokratesa. I tutaj zaleca się, że zamiast skupiać się na tym, co nas różni, żeby skupić się na tym, co nas łączy. Czyli jeden przykład. Słuchajcie, mamy ten sam cel, ale może mamy inne metody, żeby go osiągnąć, ale pracujemy nad tą samą inicjatywą, idziemy dokładnie w tym samym kierunku.
No ale nie sądzi pani, że to jest takie manipulowanie i to jest złe?
Czyli no myślę, że tutaj warto się nad tym zastanowić, bo to jest w pewien sposób takie automatyczne zachowanie każdego z nas, czyli taka wskazówka, jak po prostu działa człowiek. I tutaj zapytam dalej, czy wiedzieliście, że w przypadku, gdy mówicie nie do drugiej osoby, to automatycznie wasze ciało przyjmuje zamkniętą postawę, wasz, wasz mózg, gruczoły, układ nerwowy robi w tym momencie wszystko, współpracuje, żeby automatycznie odrzucić tą propozycję.
Tak
Więc dlatego jest tak bardzo ważne, aby uzyskać jak najwięcej tak na początku rozmowy z drugą osobą. I ogólnie ja bardzo polecam przeczytanie tej książki. Uważam, że zawiera wartościowe zasady na temat, jak budować autentyczne relacje z drugą osobą. I też do Was pytanie, jaką jedną rzecz Wy byście zmienili w Waszym podejściu do budowania relacji?
Wspomagać ludzi, którzy tego nadużywają?
Jeszcze jakieś dodatkowe komentarze? Chyba że Damian jeszcze nie wiem, czy wszyscy usłyszeli. Chcesz?
Wspomagać ludzi, którzy, którzy tego nadużywają?
No tak, no. Jak najbardziej.
Okej, z mojej strony dziękuję.
Dziękujemy Ewelinie za tą.